Wczoraj i dziś przeszedł Armagedon przez moją i nie tylko moją wieś. Deszczowy Armagedon. Wiatr tak nie wiał jak dzisiaj. Wszystko jest zalane doszczętnie przy budynkach. Tam gdzie spadek. No ale kaczkom w to graj! Zobaczcie już jakie duże. Uchowało się piętnaście i mam nadzieję, że już się nic tutaj nie wydarzy. Tu piętnaście i tu jest piętnaście. No jedna odeszła, tak. Jedna odeszła. Mhm. Jedna, jednej się nie udało przeżyć. Ale jest reszta. No, kurczaki się nie mogą do mamy dobić, bo jest siatka zielona. Część z tych bystrych kurczaków wyjdzie, a część nie wyjdzie. Kury już niosą. Te niedawno zakupione, no niedawno, no trzy tygodnie już jak zakupione, także mam zbierania teraz trochę więcej. Kury wyglądają dobrze. Kondycyjnie też wytrzymują te upały. To najważniejsze, bo upały dają się we znaki i kury wtedy nie noszą tak jak powinny. No ale tutaj mają cień. Drzewa są, są. Wiadomo, nie uchronią się tak w stu procentach, ale zawsze. No dobrze, wychodzimy z tego bociska. Jak zauważyliście, są tutaj karzełki polskie. Połączyłem te stada ze względu na to, że karzełki polskie kończą lęgi i kończą w ogóle y, tutaj swój żywot. Y, sprzedaję stado, część stada. Zostawiam tylko takie perełki, perełek, bo niestety od dwóch lat y, nie pojawiają się młode, są bardzo słabe. Nawet jak się wylężą, to, to są to dwa tygodnie chowu i po kurczakach.
Też nie mam też tak czasu doglądać karzełków, bo karzełki trzeba trochę jednak doglądać, jeżeli chodzi o kurczaki. Parę lat temu nie miałem z tym problemu, z tymi kurczakami. Teraz się pojawiły takie... To stado już jest po prostu stare i dlatego. No dobrze. Do zobaczenia przy następnych kaczuszkach małych, które się wyklują w tym tygodniu. W nadchodzącym tygodniu. Ten tydzień już się kończy, zostało tego tygodnia dwa dni. Więc w następnym tygodniu nowe kaczuszki. Nie będzie ich dużo, ale trochę ich będzie. Pa, pa.